Witam serdecznie. Spotykamy się dzisiaj z Barbarą Taube i porozmawiamy o umyśle, o podświadomości, nadświadomości, hipnozie i innych takich ciekawych rzeczach.
Czyli wiadomo, każdy z nas miał za mało miłości, tak? Znaczy większość ludzi miało za mało miłości. I to też spowodowało to, że robimy się, zamykamy się na różne rzeczy, blokujemy się przede wszystkim. A te wewnętrzne dziecko to jest właśnie ta cząstka w nas, która jest, którą trzeba uzdrowić. Jeśli uzdrowi, uzdrowimy tą cząstkę wewnętrzną w nas, czyli tą, można powiedzieć, podświadomość, która, która jest w nas, wtedy naprawdę mamy cudowne efekty. Efekty na, na, na każdym poziomie, na poziomie, wiadomo, y, życia, y, polepszania życia.
Mhm.
Y, jeśli szukają rozwiązań, y, szukają y, na poziomie świadomym i naprawdę znam też osoby, które właśnie, y, tak mówimy, wywodzą się z takich y, rodzin, to szukają na poziomie świadomym, chodzą po psychologach i naprawdę to jest kółko, to jest koło zamknięte. To jest to takie koło, które naprawdę nie można rozwiązać, bo jeśli chcemy uzdrowić dziecko, dorosłe dziecko alkoholika, to nigdy nie uzdrowimy na poziomie świadomym.
Mhm.
Bo to jest właśnie, tak mówimy, na, szukanie problemów na zewnątrz. A przecież cały problem jest w podświadomości, czyli trzeba wejść do siebie, wchodząc nawet w takie klimaty ezoteryczne, gdzieś tam właśnie z czasem wchodzimy w te klimaty, później już właśnie mówimy archonty, różne właśnie te negatywne energie.
Mhm.
Więc ja uważam z mojego punktu też, z mojego doświadczenia, z mojego punktu widzenia, że w takich temat, w klimatach y, nie warto siedzieć, po prostu dobrze być, zrozumieć, przeczytać i odpuszczać, nie być w tym. Bo y, wiadomo, obniża nam się, obniż, obniżają nam się niesamowicie wibracje, energia nam się obniża i pomimo to, że, że mamy tą wiedzę, ale wiadomo, że trzeba, ta wiedza jest nam potrzebna do jakiegoś poziomu świadomości, żeby ją uzyskać, być mądrzejszym i, i zostawić, nie wchodzić w to, po prostu nie wchodzić emocjonalnie.
Mhm.
Każdy właśnie ma jakąś tam religię po to, żeby tylko wierzyć. A teraz, tak mówię, mamy, mamy takie energie, żeby się otworzyć na tą y, wiedzę. Wiedzę, już wiedzę, mówimy też o świecie, ale wiedzę też w nas, bo to wszystko jest w nas. My nie musimy chodzić i prosić, y, chodzić, wiadomo, modlić się na kolanach, bo wtedy robimy siebie ofiarami, tak?
Mhm.
Jesteśmy ofiarami, a nie właściwie kreatorami życia, tak? I jako dzieci też właśnie, bo no wiadomo, kodują już dzieci, a podświadomość jest właśnie kodowana wtedy, jak, jest, jak jesteśmy mali, tak? I to też powoduje to, że już te kodowania za dziecka są później silne i wpływają na całe nasze życie.